A właściwie czym są barwy? Z fizycznego punktu widzenia barwa to wrażenie zmysłu wzroku wywołane przez promieniowanie elektromagnetyczne. Innymi słowy, nasze oczy odbierają odbite od przedmiotów promienie światła, które w zależności od swojej specyfiki różnią się od siebie. Dzięki temu widzimy tak kolorowy i różnorodny świat. Bardzo barwną inspiracją do pracy plastycznej jest obraz pod tytułem Drzewo, której autorem jest Paul Signac. Paul Signac był francuskim malarzem, neoimpresjonistą. Obraz przedstawia drzewo o niezwykle dużej ilości kolorów. Dodatkowo mamy wrażenie, jakby artysta nakładał poszczególne plamy barwne przy pomocy małych kropeczek i punktów. Praca plastyczna nosi nazwę Kropkowany pejzaż. Przygotuj sobie białą kartkę A4, ołówek i gumkę do mazania oraz pisaki. Zacznij pracę od naszkicowania jakiegoś pejzażu dowolnego. Teraz przy pomocy pisaków wypełnij naszkicowane kontury. Ale tym razem nie maluj wielkich plam barwnych, tylko nanoś pojedyncze punkty, takie kropeczki. Pamiętaj, że im więcej będzie kropek w jednym miejscu, tym plama barwy będzie mocniejsza i intensywniejsza. Do pracy plastycznej będą mi potrzebne biała kartka, ołówek oraz pisaki. Na początku naszkicujemy sobie jakiś pejzaż. Ja wybrałam sobie bardzo prosty temat, zachód słońca nad morzem. I teraz trzeba uzupełnić ten swój szkic kropkami przy pomocy pisaków w taki sposób, aby powstał nam kolorowy obrazek. I teraz uwaga, możemy pracować nie tylko różnorodnością barw i odcieni, ale także gęstością kropek.
Staram się tak ułożyć kropki na słońcu, aby przy linii horyzontu było ich więcej niż na zewnątrz i myślę, że to bardzo dobrze widać. W ten sposób również można regulować nasycenie barwy.